Fibonacci to jak przepis na zysk. Składniki zawsze te same. Wiesława tutaj. Jak dobry przepis, Fibonacci zawsze działa, gdy robisz to poprawnie. Analogia przepisu? I to wszystko wystarczy. Babcia ma przepis na pierogi, zawsze wychodzą. Fibonacci to przepis na zyski w tradingu. Zapamiętaj sobie to. Ujawniam te składniki. Mam przepis na sukces w tradingu. Składniki proste, rezultat jest pewny, jeśli to zastosujesz. Jeśli chcesz przepis na zysk, zostań. Tutorial mistrza kuchni. Zapisz sobie to i zapamiętaj. Przepis to jedno, a praktyka to drugie. Przepis na zysk. Styl Fibonacci. Składniki. Jeden silny trend w górę lub w dół. Jeden, dwa wyraźne punkty zwrotne, szczyt, dołek. Poziomy Fibonacci to jest 61,8%, 38,2%, 23,6%. Cierpliwość, czekaj na cenę przy poziomach. Właściwa proporcja, maksymalnie 2% ryzyka. Instrukcja przygotowania. Znajdź kierunek trendu, zaznacz najwyższy szczyt i najniższy dołek, narysuj wzniesione Fibonacci, czekaj, aż cena dojdzie do złotego podziału, wejdź z małym ryzykiem, wyjdź na następnym poziomie Fibonacci, ciesz się zyskiem. Sekret szefa kuchni? Temperatura ma znaczenie, time frame rynku. Przyprawy to zarządzanie ryzykiem. Czas to cierpliwość na właściwy setup. Problem to gotowanie tego przepisu codziennie. 2 godziny przygotowań. Dostawa posiłków. Codziennie posiłki z dostawą. Przygotowana analiza Fibonacci gotowa do spożycia. Codziennie możesz taką dostać za darmo w naszej akademii od edukatorów albo zrobić sama. Napisz analiza, jeśli chcesz ją mieć codziennie za darmo i dostać ode mnie gratis taką analizę już teraz.